Przeszliśmy przez Ying Yang emocji, czyli z jakiej do jakiej w teorii powinniśmy wibracji czy poziomu świadomości starać się przeskakiwać czy wznosić się. I zauważcie, że to nie jest tak, żeby ze wstydu od razu mówić o miłości, radości i pokoju. To jest niemożliwe. Przekraczanie tych poziomów świadomości powinno odbywać się właśnie w takim naturalnym wznoszeniu się, bo zauważcie, że jak na przykład mówi sama technika uwalniania Hawkinsa, my musimy na początku starać się w ogóle zrozumieć, że mamy problem. Nic z tym nie robimy. Później akceptujemy to, że mamy problem, a później dopiero uwalniamy go. I nie jest tak, że od razu staramy się kogoś wrzucać na turbo zrozumienie, wiedzę i bombardujemy go wiedzą. Tylko jak ktoś się wstydzi, to chcemy, żeby się nauczyła ta osoba w ogóle ekspresji tych emocji. Czyli żeby nie dusiła tego w sobie, tylko żeby się to uwalniało. Gdy obwiniamy cały świat, chcemy zrozumieć bardzo podstawową rzecz, jaką jest przyczyna i skutek. Czyli jak obwiniamy kogoś, to nie jest jego winą, że on jest jaki jest. Wykorzystujemy tylko jedną małą, drobną technikę, za którą będzie odpowiadało to, że ktoś przestanie obwiniać. Gdy jesteśmy na depresji, wtedy mowa o tym, żeby ktoś w ogóle wzrósł energetycznie. Jakim mowa o mentalu? Żadnego mentalu tam nie ma prawa być, bo logika nie będzie działała na osobie, która jest na tak niskim poziomie świadomości, jakim jest depresja. Tam trzeba wzrosnąć energetycznie, wyciągnąć z domu, coś porobić i tak pomału możemy wzrastać. Gdy mamy żal do przeszłości, tu się wkrada rozumienie subiektywności i zmiana interpretacji. Jesteśmy w stanie taki program wgrać komuś, że to, co się wydarzyło, śmierć bliskiej osoby, to nie jest największa trauma i powód do załamywania rąk, tylko na przykład wiemy doskonale, że ta osoba by chciała, żebyś był szczęśliwy. Ty nie rób tego dla siebie, zrób to dla niej. Bo na pewno by chciała, żebyś teraz był szczęśliwy i kopnęłaby cię w tyłek za to, jak się zachowujesz. I gdy robimy coś dla drugiego człowieka, nagle zmieniamy interpretację. Jesteśmy w stanie być szczęśliwi pomimo tego, że najbliższa osoba nam umarła. Gdy wchodzimy na strach, no to mowa o przełamywaniu tych wszystkich strachów w praktyce, małymi krokami. Ale zanim to zrobimy, trzeba naładować się wiedzą. Zrozumieć, że ten biznes nie jest taki straszny, tylko musimy mieć wiedzę, co zrobić, żeby na pewno bardzo dużo zarabiać. Jak jesteś sportowcem, boisz się w tych kluczowych momentach, bo drży ci ręka. Musisz nabyć takich umiejętności, dzięki którym ty będziesz ręczył za forehand, za backhand, za rzucenie do tego kosza. Musisz po prostu się udoskonalić i wtedy ten strach naturalnie zniknie. Gdy mamy pragnienie w sobie, takie chorobliwe, no trzeba nauczyć się zrozumieć naturę tego pragnienia, że to jest tylko emocja.
Później otwierają się drzwi do tego, żeby być właśnie wdzięcznym. Nauczyć się wdzięczności za to, co masz. I za sprawą rozumienia natury tej emocji, plus coraz częstszej praktyki bycia wdzięcznym, jesteśmy w stanie wieść życie bardziej minimalistyczne, bez tylu rzeczy, bez tylu ciuchów, bez tylu tego wszystkiego, co ciągle chcieliśmy. <laughs> Jeżeli mamy tą emocję złości, no to wtedy jest to uspokajanie się, wyciszanie, staranie się przede wszystkim popracowania nad układem nerwowym, który jest rozszarpany u takich osób, które ciągle się bombardują i złoszczą. Tu też się wkrada jakby ta relaksacja, dbanie o swoje ciało, lepsze odżywianie, te wszystkie podstawy. Gdy mamy dumę, jeżeli ktoś ma naprawdę dumę, taką dumę, dumę, no to jest to poziom taki kluczowy, w którym już się kończy jakby rozwój osobisty, znaczy wzrastanie, bo te osoby po prostu nie chcą zmiany. W teorii się fajnie mówi, żeby poszły w wolontariat, żeby nauczyły się słuchać, żeby nie wypowiadały swojego zdania. Bardzo fajnie to brzmi w teorii, ale jest to bardzo, bardzo trudne do zapraktykowania. Później, gdy wchodzimy na odwagę, to celem odwagi jest to, żeby zrozumieć i wiedzieć, dlaczego osiągniesz sukces, dlaczego ci się to uda, a nie być pewnym siebie, że mi się uda, bo te osoby, <laughs> które bazują na pewności siebie, bardzo często się właśnie rozwalają w biznesie, czy to w sporcie, bo to nie chodzi o to, żeby być pewnym siebie, tylko żeby mieć takie zrozumienie, że aż tej pewności siebie nie potrzeba. Neutralność potrzebuje radości, joyu, wprowadzenia tego do życia, bo jest nudno i wiemy o tym doskonale. Gdy wchodzimy na ochotę do działania, zmasowane, no to te osoby muszą znaleźć tą harmonię w życiu. Balans między rodziną, pracą, jakimś hobby, regeneracją. Trzeba to wszystko zbalansować, bo bardzo łatwo popaść w dysbalans i przenoszenie tego mindsetu na przykład przedsiębiorcy do domu, do sportu i tak dalej, i tak dalej. Także tu ten balans. Gdy już mamy akceptację, to jest piękny poziom do życia, żeby akceptować ludzi, siebie, sytuację, co dobre, co złe. Wszystko akceptować. To jest wspaniały poziom. Ale następnym krokiem jest zrozumienie, dzięki któremu, gdy już mamy bardzo dużo wiedzy, to już widzimy wszędzie przyczyny i skutki, widzimy te mechanizmy, algorytmy. Dzięki temu jesteśmy w stanie się wyzwolić. No a za sprawą rozumu to jesteśmy w stanie nie dość, że osiągać wybitne rzeczy, pomagać innym ludziom, zmieniać świat na lepsze. No, wszędzie już widzimy takie algorytmy, że to jest coś nieprawdopodobnego. Ale dalej jesteśmy w umyśle, w kalkulacji. I następnym krokiem, i to jest Podobny poziom trudności jak przeskoczenie z poziomu dumy na wzrastanie, na akceptację i tak dalej, na te wyższe poziomy świadomości. Podobny poziom trudności jest właśnie w momencie tego rozumu, gdzie nagle trzeba go wyłączyć, żeby mieć więcej miłości, więcej radości i więcej tego wszechogarniającego spokoju, który możemy osiągnąć za sprawą tak głębokiego zrozumienia, że aż czujemy go w kościach. Wtedy to wyłączamy i tam już zaczynamy doświadczenia życia na naprawdę przepięknych, przewspaniałych poziomach. Ale jak zauważyliście, nie mówiłem o miłości przy wstydzie, winie i depresji. Nie mówiłem o tych najwyższych poziomach przy tych niższych. Tylko za każdym razem jest na to pewien patent. I to nie jest tak, że na przykład, żeby zmienić kimś żal za przeszłość, wystarczy zmienić daną interpretację w tym jednym obszarze życia. Ja nie mówiłem o tym, żeby ktoś zrozumiał doskonale całą mapę poziomu świadomości i potrafił interpretować całą rzeczywistość na 100 tysięcy sposobów, a na końcu machnął ręką, bo skoro mogę interpretować to na 1000 tysięcy sposobów, to nie interpretuję wcale. Nie. Wyciągamy ten jeden mechanizm i w tej jednej sytuacji staramy się pomóc. I to jest mega ciekawe, że kiedyś chciałem wszystko naraz i od razu najlepiej kogoś na oświecenie wrzucić. Dzisiaj, mając doświadczenie, jak trudne jest wzrastanie, wyciągamy te nasze narzędzia, tą naszą wiedzę, te drogowskazy, jakimi jest ten yin yang emocji i staracie się z danego poziomu przekształcić go w wyższy. Czasami to może być z żalu na złość nawet, z żalu czy tam ze strachu na odwagę, ze strachu na neutralność. W każdym bądź razie zawsze to musi polegać na tym, żeby troszkę wzrosnąć, bo nawet ten mały progres powoduje, że potem się zaczyna coraz łatwiej osiągać coraz to lepsze wyniki, jeżeli chodzi o wzrost na mapie poziomu świadomości. Także kochani, życzę Wam miłej zabawy, bo jest to przewspaniała droga. W następnej części będziemy sobie też mówić bardzo dużo o tym, jak ja w praktyce różne problemy rozwiązywałem, bo to jest niesamowite, ale w jednym i tym samym motywie często to robiłem w zupełnie inny sposób, w zależności jaki poziom świadomości przychodził do mnie na trening mentalny, bo to trzeba właśnie wtedy wszystko dopasowywać jak garnitur na miarę, a nie wrzucać na każdego jeden i ten sam, bo często może się okazać, że on zupełnie nie pasuje. Dlatego warto jest z różnych perspektyw patrzeć na te emocje, z różnych perspektyw szukać tych rozwiązań, bo im więcej mamy narzędzi, wiedzy i doświadczenia, tym skuteczniej możemy pomóc sobie oraz innym ludziom po to, żeby ich życie stało się rajem na ziemi.